Ja mam pytanie, Maciej Grodzki. Mam pytanie o pandemię. Geneza tej pandemii, czy to jest wirus rzeczywiście jakiś Chin, no nie wiadomo skąd, to jest jedna rzecz. I jak to się dalej rozwinie, czy to znaczy zdusi tą wolność jakąś, czy, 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 czy gospodarczo jakoś się rozłoży i polityczną.
No, wirus niewątpliwie istnieje, tak samo jak sto tysięcy innych.
Czy jest sztucznie zrobiony, o to mi chodzi.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem.
Mhm.
Być może, że był, ja jak wybuchła ta epidemia, to wyraziłem takie przypuszczenie, że mógł to być wypadek przy pracy.
No właśnie.
Że no wiadomo, że państwa pracują, zwłaszcza takie państwa jak Chiny, pracują nad bronią biologiczną, ale broń biologiczna jest bezużyteczna do momentu, dopóki nie mamy skutecznego antidotum, bo jak nie mamy, no to co nam z tego? To, to nie jest żadna broń. To może być samobójstwo.
No własną armię buduje się.
Natomiast wydaje mi się, że znaczy, ten wirus jest zaraźliwy rzeczywiście, być może nie aż tak, jak to się tam robi, jak to się mówi.
Nie wiadomo.
Natomiast ta, ta epidemia, jeśli już używamy tego słowa, została wykorzystana do realizacji zupełnie innych celów pozamedycznych. Pozamedycznych. Na dwie sprawy chciałbym zwrócić uwagę. Na samym początku epidemii co się stało? Na samym początku, jeszcze nieznane były rozmiary i skutki i tak dalej. Po pierwsze, rządy przejęły władzę dyktatorską. Jest przeszli do porządku dziennego nad tymi dyrdywałami o tam prawach człowieka i tak dalej. Po drugie, rządy przejęły ręczne sterowanie gospodarkami. Po trzecie, to nie w, na całym świecie, ale, ale tu w naszym kręgu, w naszym rejonie świata, nastąpiło przyspieszenie w rugowaniu chrześcijaństwa z przestrzeni publicznej. No to trzy cele zostały zrealizowane od razu na samym początku. Wszystkie trzy cele są celami rewolucji komunistycznej. Wszystkie trzy.
I druga sprawa to wypowiedź starego finansowego żydowskiego grandziarza Jerzego Sorosa, który w niepojętym przypływie szczerości powiedział, że epidemia stworzyła, tu cytuję, rewolucyjną szansę przeprowadzenia przedsięwzięć, przeforsowania przedsięwzięć, które w normalnych warunkach byłyby albo niemożliwe, albo bardzo trudne. To prawda. To prawda.
Zastosować.
Dlatego ja y, od samego początku mówię, że skoro tak, to epidemia się skończy dopiero wtedy, kiedy będzie trzeba. Ale to my nie wiemy, kiedy będzie trzeba, zostaniemy o tym poinformowani.
No już. Ale już się mówi, że są jakieś inne wirusy, już, już kombinują.
Proszę pana, no są, ja mówię, sto tysięcy wirusów jest na świecie, więc to żadna rewelacja.
Ale chodzi o to, że będą to ciągnąć prawdopodobnie.
Proszę pana, i powiadam, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli będzie taka potrzeba, bo tu mamy dwa cele, to już jest widoczne. Jeden cel jest biznesowy, żeby wszystkich wyszczepić i to nawet doprowadzić do sytuacji, że co, co roku trzeba będzie to powtarzać.
Sprzedać. Co pół roku nawet.
Tak. A po drugie, to są te paramedyczne cele, a poza paramedycznymi i finansowymi to są te cele polityczne, o których wspomniałem.
No tak.
I tak, taki jest mój pogląd.